Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Filmik na sobotę, seria dzienna piłka nożna. Zapraszam wszystkich do oglądania. Sobotnia bombeczka to szkockie Dundee United na dwójce cztery osiemdziesiąt. Sobotnie kursy powyżej dwa zero, Newcastle wygrywa z Chelsea dwa czterdzieści i Utrecht z Volendamem na wyjeździe za dwa dziesięć. Z remisików mamy Bournemouth Everton za trzy trzydzieści pięć, Hoffenheim Wolfsburg trzy siedemdziesiąt i Braunschweig Rostock trzy czterdzieści. Kuponik królewski na sobotę to Lech Poznań po całości, Utrecht po całości i Liverpool z handicapem minusowym półtorej. trzysta siedemdziesiąt pięć aż do wyjęcia z tego kuponu. Liga Typera to mecz Korony z Widzewem, odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Typujemy do godziny dwunastej trzydzieści. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera, a kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam serdecznie do grupek V I P-owskich. Filmik na kanale jest dostępny właśnie o tych grupkach. Odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, dla wspierających specjalne filmy dodatkowe z kuponikami. Aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj, znajdują się przy każdym z moich filmików. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Kolejna aktualizacja tej tabelki oczywiście po wtorkowym filmie statystycznym. A ja już dziękuję bardzo Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.